Cześć, dzisiaj Wam pokażę zadanie Super Quest związane z gildiami na J G G. Na początek możemy e, wejść na Guild kropka i o. Logujemy się tutaj. E, możemy mailem, możemy portfelem. Jak wejdziemy na główną stronę, wchodzimy w questa, dodajemy się do listy i klikamy pierwszy quest. Teraz przechodzimy do gry i w grze musimy oddać, udać się do gildii. Warto mieć ze sobą y, siatkę na ryby. Jak ktoś ma, to niech wyciągnie. Gildia jest na prawo od fontanny, w tym wielkim budynku. Musimy wejść po schodach do budynku. I pierwsze zadanie odbieramy od playera W trzy. On każe nam znaleźć przedmiot do szukania. Ten przedmiot jest tutaj w tym parku przy gildii. Jest dosyć dobrze ukryty, ale jak się przyjrzycie tutaj za tym krzakiem, wystaje coś. Klikamy, dostajemy szkło powiększające. Idziemy oddać. Znaczy powiedzieć, że znaleźliśmy. Teraz możemy iść do Luka po drugi quest. I jak oddamy pierwszy, to też przechodzimy na, na stronę J G G i możemy do drugiego przejść. Tu są ogólnie porady do tego wszystkiego, warto sobie to poczytać. Jest też filmik instruktażowy, ale ja robię dokładniejszy, bo tam jest tylko podpowiedzi. Są. Teraz y, idziemy do Terrawilli. Dobra, i teraz jak jesteśmy w Terrawilli, idziemy na pocztę. Tu jak podejdziecie, klikniecie na to okno, to są odciski palców. I musimy wrócić do gildii teraz z tymi odciskami do Luka.
No, po oddaniu dostajemy kluczyk i możemy iść po trzecie zadanko. I możemy też oddać questa. Tu jest coś pobugowane, ewidentnie, bo pokazuje, że mamy... O, no, to chyba jakbym szybciej kliknął, to by się zrobiło. Wracamy do Terrawilli. Idziemy do Headquarters. I kluczem otwieramy windę. Tutaj pojawiamy się w jakichś podziemiach i tu jest rybka do złapania. Taka ładna. A tu, jak się dobrze przyjrzycie, to gdzieś w tym miejscu jest, o, tu jest piksel w tym miejscu. I go zanosimy z powrotem. No i jak to oddamy, to możemy przejść na stronę J G G i finish quest. Claimujemy. I za to zadanie jest trzysta reputacji plus to odznaka. Odznaki na J G G przeważnie oznaczają jakieś punkciki, także warto robić. Jak będzie kolejny sezon Gap, to polecam questy robić. Jest fajna, fajna strona. Można sobie zarobić. Jest też tu dużo innych gier, także polecam. No to cały quest. Otrzymujemy takie przedmioty z niego. Magiczne narzędzie do szukania i rybkę. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, hej.